Pan jest radnym, wcześniej pan nie starał się.
Wie pan co, starałem się.
Ale jakoś tak
Starałem się jeszcze za pana Olszewskiego, ale to było ile?
to już o, tylko bez, a teraz, a teraz znowu się pan,
szesnaście lat temu? No chociaż bez, bez entuzjazmu i tak i też. I wie pan, a teraz dlatego, że mi akurat, akurat wie pan, no nie miałem takiej propozycji, nie bardzo, wie pan, nie bardzo wiedziałem, czy, czy się zgodzić, czy nie, ale powiem panu tak, że człowiek wchodzi w taki okres i w taki wiek, że gdyby mi tak przyszło iść na, na emeryturę, <laughs> prawda, to bym się zanudził w domu, prawda?
ale no tak, no jakieś zajęcie jest.
A tak to przynajmniej, wie pan, jest, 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 jest coś tak, żeby można było przynajmniej, wie pan, jeżeli będę, jeżeli, jeżeli będę pomocny, proszę pana, to akurat bardzo dobrze, bo, bo można będzie, że tak powiem, skorzystać, jeżeli, jeżeli tylko będę miał, potrafił pomóc, to chętnie.
I w komisjach pan jest jakich to?
Ja jestem, wie pan, w dwóch komisjach, w komisji rewizyjnej i w komisji właśnie inwestycji finansów i tej budżetowej tak zwanej, prawda?
No, no. Aha. Aha. No, no.
No, także to są, to są komisje.
To są dosyć takie istotne komisje.
No jest ważne. Ważne, ważne, wie pan, bo jak patrzę na te inne komisje, to rzeczywiście tych problemów takich aż tak dużo nie mają na co dzień, a tutaj ciągle coś będzie się działo, prawda? No też ważna powstała nowa komisja w tej chwili, akurat ta komisja skargi.
Skargi zażaleń.
No, skarg, bo przedtem to było w, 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 w innej komisji, właśnie w tej rewizyjnej najprawdopodobniej, nie?
Inaczej.
Te sprawy, no.
Aha, no nie wiem, już też nie.
No, teraz po, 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 teraz powołana jest nowa komisja, jeszcze jedna właśnie, która te wszystkie sprawy związane ze skargami, czy to na burmistrza, czy na działanie urzędu, czy na jakikolwiek tutaj, to wszystkie inne, no to tutaj to wchodzi i tam też są osoby, które mają to rozpatrywać, dawać wnioski, dawać swoje propozycje ewentualnie.
Aha, że tak zmienione zostało pod tym względem. No, no tak, wszystkie inne. No ale tu się chciałem powiedzieć właśnie, w Urzędzie Miejskim jest ten punkt sprzedaży i jak widział pan, flagi są, jak ustawa przewiduje, flaga, barwy flagi są biało-czerwone, a tam jest z orłem i z napisem Polska. Taka flaga nie istnieje w, w, w ustawie o barwach narodowych. I co, jak to jest, urząd może takie coś tolerować?
Ja panu powiem, wie, wie pan co, to znaczy, no to, to już, ja panu powiem, nie chcę wchodzić w tej chwili akurat tak, żeby, żeby na fladze nie było,
Gdzie pan to rozumie? Ja to zgłaszałem i to nikt nic na to nie może. No nie wiem, no ta jak, to mnie to obchodzi, jak ma być. Ja jest to ustawa, która mówi, jak ma flaga wyglądać, no to dlaczego takie sprzedają w Urzędzie Miejskim, który powinien pilnować takie rzeczy, a nie żeby takie jeszcze tolerował.
no ale widzi pan, jak pan, jak pan, jak pan, ja panu powiem, jak pan zobaczy, proszę pana, jak pan zobaczy, no, no widzi pan, no, no a
A to ja nie, to wszystko z różne rzeczy się zobaczyć, można czy nie. No ale Urząd Miejski powinien to, jak może takie coś tolerować, no.
wie pan co, pan mówi o urzędzie miejskim, a na przykład niedawno, wie pan, były tak samo krytyczne głosy do tego, że się orła na przykład maluje na, na, na bluzeczkach, na, na koszulkach i tak dalej, jak to jest godło narodowe, które powinno się czcić.
No też jest, też jest, nie jest dobrze, no.
No widzi pan? No niedobrze, a widzi pan, jak pan popatrzy na przykład, no to żona pana prezydenta w takim akurat koszulce występowała.
No też.
No widzi pan, no a pan się mnie pyta.
No nie, za, nie wszystko widzę, no nie.
No, ale wie pan, no dlatego panu mówię. I pan się mnie o takie rzeczy pyta.
No może, no.
Wie pan, ja na przykład chciałbym, wie pan, wchodzę do tego urzędu tutaj i dla mnie to rzeczywiście to jest wiele rzeczy nowych. Ja tu jestem pierwszy raz akurat na takim dyżurze, który jest.
No tak.
Nie wiem, czy ktoś przyjdzie dzisiaj, czy nie, może ktoś przyjdzie.
Wie pan, jeszcze oprócz pana. No.
Tak.
Ale co pan mnie nagrywa?
No kawałek tutaj się na...
Ale no tutaj pan mnie nie nagrywa, bo wie pan, ja tak z panem rozmawiam swobodnie, dlatego że, że panu przedstawiam tylko takie, tak na gorąco to, co, to, co jest.
Nie, nie, to... To, to tylko na razie fragment tylko.
Natomiast, natomiast, natomiast wie pan, ja tu jestem po to, żeby ewentualnie próbować ludziom pomóc w rozwiązaniu ich problemów, które są związane akurat z tym środowiskiem, w którym mieszkają.
Z, z miastem.
No. A ja widzę, że pan ciągle <laughs> jest, bo pan jest bardziej tak związany, nie wiem, czy pan jest reporterem, czy pan jest, no bo tak?
No tak, wszystko, wszystko razem.
No bo w sumie to właśnie, bo tak ja już pana za każdym razem widzę wszędzie, a nie wiem, czy pan reprezentuje jakąś gazetę, gazetę czy jakieś czasopismo mieszkańców?
Nie, miesz mieszkańców.
Ale, a pan ma jakieś, nie wiem, umocowanie prawne od tych mieszkańców, że pana gdzieś tam czymś...
Mieszkańców. Nie, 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 nie. Ja sam, sam od siebie.
Ale to wie pan, ale to trudno mówić, że pan reprezentuje mieszkańców, jeżeli panu mieszkańcy nie dali.
No jak jestem mieszkańcem, to
Ale to, to pan może reprezentować tylko siebie, a nie mieszkańców.
no tylko siebie, no ale
No, <laughs> no, bo gdyby pana mieszkańcy wybrali, jakaś grupa, nie wiem, jeżeli by to była grupa jakaś, jakaś zorganizowana, która jest prawnie usankcjonowana i na przykład wybiera pana na szefa tej grupy, czy to będzie przewodniczący, czy prezes, czy wszystko jak go nazwiemy, i wtedy pa, panu jest określony statut, który określa, jaka to jest forma działania, co ta grupa będzie robić i tak dalej, i swojego przedstawiciela akurat da, pana, pana wybierają, to wtedy pan może mówić tak, ja proszę pana reprezentuję taką i taką grupę, prawda?
ta, no może. No może. No ale to jest takie,
No.
no ale to jest takie amator, amatorskie takie.
Natomiast ja, ja, no wie pan, ale mimo wszystko, a, bo że pan tak amatorsko, tak? No, no, a no widzi pan, a ja natomiast dlatego, ja, ja się decydując, wie pan, tutaj, no to oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że, że powinienem reprezentować co najmniej tą grupę, która mnie wybierała, która, która, która mi dała, prawda?
Amatorsko tak. No czy tą część miasta, w której pan mieszka?
No. Znaczy, no, ci, ci wyborcy, którzy mnie zaufali, którzy po prostu głosowali na to, żebym reprezentował ich interesy tu w mieście, między innymi, prawda?
Tak.
I dlatego czuję się tak, że ja nie reprezentuję tylko siebie, ale reprezentuję tych ludzi, którzy rzeczywiście taką mnie obdarzyli troszkę takim zaufaniem, ale z drugiej strony, żeby ich reprezentować, to trzeba po prostu sięgnąć do własnych umiejętności, czy człowiek podoła, potrafi, czy, czy da rady, prawda, to zrobić, bo, bo wie pan, różnie to jest, prawda?
Tak. No wszystko się trzeba nauczyć.
Nie z każdymi tematami, widzi pan, pan się o takie różne rzeczy pyta, a tutaj, proszę pana, jeżeli się wchodzi do tego, to trudno, żeby znać, wie pan, wszystkie przepisy, cały, wie pan, no oczywiście dobrze byłoby to wszystko znać, prawda, mieć cały kodeks prawny, wie pan, cały, wie pan, dokładnie, wie pan, tylko że, że, że proszę pana, nawet, proszę pana, jakby pan konstytucję, która nas wszystkich obowiązuje, no też trudno, żeby człowiek na pamięć wiedział, prawda?
Aha. No. Tak, tak. Nie jest w stanie się wszystkiego. Tak. Tak, tak. No.
Jak, jak trzeba, no to sobie sięgnie do tego, sprawdzi, proszę bardzo, tak jest i tak jest, nie?
Tak. No.
Tak samo jak pan mnie pyta o chociażby nawet o te flagi. Oczywiście, wie pan, y, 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 można powiedzieć tak, ja wiem, o co chodzi, wiem, jak to powinno wyglądać, wiem, jakie są rozporządzenia, ale wie pan, żebym się wypowiadał, a zwłaszcza gdy, gdy ktoś mnie o to pyta, jeszcze wie pan, do kamery i tak dalej i nagrywa, to wtedy rzeczywiście trzeba ważyć słowa i wtedy dobrze po prostu sięgnąć do zapisu taki, jaki on jest, a nie taki, jaki się, jaki się pamięta, bo, bo, bo sobie można coś przekręcić i głupoty powiedzieć, prawda?
No. No.
Także, wie pan, no nie, no wie pan, ja panu powiem, ja panu powiem, ja na przykład w tej chwili chciałbym rozmawiać tutaj z osobami, które przychodzą i których interesuje temat może bardziej taki, wie pan, tu przyziemny, związany z naszym środowiskiem, wie pan, bo to jest istotne, po to tu jestem, nie?
No to na drugi raz pan zobaczy. Zobaczymy, jak będzie pan... No,
A nie, a nie wie pan jakiś temat, tak jakby mnie pan teraz pytał o Unię, no ja w tej chwili na tą Unię na przykład nie mam wpływu, prawda?
no nie, no, no akurat...
I, i, i jej nie reprezentuję, no. Ale tak, ale też można by tak było powiedzieć, nie?
No jest, każdy jest częścią Unii.
No, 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 to jesteśmy, oczywiście.
Jak jesteśmy w Unii, to jest, każdy jest jak częścią. No.